Bartłomiej Głuc, firma Polsound. Witamy Was z targów ISE w Barcelonie 2022. Znajdujemy się na stoisku jednej z naszych marek, AMPETRONIC. Firma, która od 35 lat nieprzerwanie specjalizuje się tylko i wyłącznie w produkcji urządzeń wspomagających słyszenie dla osób z ubytkami słuchu oraz niedosłyszących. To, co widzicie tutaj przede mną, to tak naprawdę kompleksowa oferta, aby móc wdrożyć dane rozwiązanie u klienta. W tym miejscu mamy zainstalowane najnowsze wzmacniacze z serii C, wyspecjalizowane do zasilania pętli indukcyjnych znajdujących się w pomieszczeniu. Od najmniejszego rozwiązania C5 aż poprzez najmocniejsze C14. Wzmacniacze różnią się między sobą przede wszystkim ilością kanałów, jest to jeden lub dwa kanały, oraz mocą, którą dostarczają, dzięki czemu możemy wyposażyć zarówno małe pomieszczenia w pętlę indukcyjną, jak i duże pomieszczenia w bardzo skomplikowane pętle, gwarantujące także poufność sygnału, żeby nie wychodził do kolejnych pomieszczeń. Jak już wspomniałem, firma AMPETRONIC dostarcza nie tylko pojedyncze elementy, ale całe gotowe rozwiązanie. To, co tutaj się znajduje także przed nami, jest to przede wszystkim taśma, która pozwala rozprowadzić cały sygnał w pomieszczeniu, które zamierzamy wyposażyć w tego typu system. Taśma zabezpieczająca, więc nie musimy się martwić o tym, żeby dobierać jakieś dodatkowe komponenty. Kolejne rzeczy, które się znajdują w gablocie, to na przykład, tak jak tutaj widzimy, malutki panel pozwalający na wsparcie osób niedosłyszących w przypadku domofonów, punktów, w których znajdujemy się w bardzo bliskiej odległości i nie potrzebujemy zasilać bardzo dużej przestrzeni. Urządzenia, które AMPETRONIC dostarcza do nas, ale także i do Was, to także urządzenia pozwalające mierzyć sygnał, sprawdzać, czy jest on dobrze dopasowany, czy wszystkie filtry dobrze działają, czy poziomy sygnałów w każdych określonych pasmach są takie, jak być powinny, a także dla osób, które nie są wyposażone w aparaty słuchowe, sprawdzić, czy dany sygnał po pierwsze w danym miejscu jest o wystarczającej mocy takiej, jak być powinien, ale także pokazujący nam, czy we wszystkich pasmach mamy wystarczająco dobry sygnał, czy też nie. Tak jak widzimy tutaj na tej aplikacji, którą dostarczają wraz ze swoimi urządzeniami, możemy zobaczyć, czy jest to wystarczający w każdym paśmie, czy nie mamy gdzieś utraty częstotliwości, czy osoba, która będzie odbierała poprzez cewki wbudowane w aparat słuchowy, będzie odbierała ten dźwięk tak dokładnie, jak powinna to odbierać. To, co wyróżnia także wzmacniacze firmy AMPETRONIC na tego typu rynku, jest to po pierwsze wyposażenie wzmacniaczy w opcjonalną kartę Dante. Dlatego jeżeli chcemy połączyć cały system poprzez Dante, mamy już gotowy system konferencyjny, wideokonferencyjny, czy jakikolwiek inny system związany z dźwiękiem, wystarczy, że doprowadzimy ten sygnał w ten sposób do wzmacniacza i możemy go dalej rozdystrybuować. Drugą bardzo ważną zaletą tego typu wzmacniaczy jest to, że mogą być sterowane po sieci. Nie musimy podchodzić do panelu, które oczywiście są z przodu i które pozwalają nam dostać się do wszystkich parametrów sieci, jak i samego urządzenia, ale możemy to zrobić równie dobrze z dedykowanej aplikacji dostępnej poprzez adres IP, dlatego nie musimy instalować żadnych dodatkowych urządzeń. Możemy w bardzo łatwy sposób, zależnie czy to jest jeden czy dwa kanały, regulować ich głośności, możemy generować tony sprawdzające działanie mikrofonu, możemy podłączyć mikrofony bezpośrednio do wzmacniaczy, żeby także na przykład lokalnie podawać dźwięk, więc wszystko, czego tylko potrzebujemy, mamy dostępne poprzez tą aplikację. A także wszelką diagnostykę urządzeń, możliwość resetowania i wszystkiego, co potrzebujemy, aby ten system był stabilny. Proponuję, przejdźmy teraz jeszcze do jednego miejsca znajdującego się na tym stoisku. Drugie rozwiązanie, które chcemy dzisiaj Państwu pokazać, także firma Ampetronic, jest to rozwiązanie recepcyjne, pozwalające na dwukierunkową komunikację pomiędzy osobą obsługiwaną i obsługującą. Takie miejsca jak dworce kolejowe, autobusowe, urzędy miast, czy inne miejsca, w których chcemy oddzielić poprzez szybę czy pleksę dwie osoby ze sobą, a jednak żeby mogły swobodnie rozmawiać. Dokładnie takie rozwiązanie mamy przed sobą, składające się z mikrofonu na gęsiej szyi oraz głośnika. Tak samo mikrofonu na szybie oraz głośnika dla osoby po drugiej stronie i malutkiego pudełeczka, które pozwala nam na dwukierunkową komunikację pomiędzy jedną a drugą stroną, przesyłając dźwięk zoptymalizowany pod to, jak brzmi nasza mowa. Dlatego pozbywamy się niepotrzebnych częstotliwości, czy to niskich, czy wysokich, umożliwiając pełną komunikację i zrozumiałość dla obu stron. Jesteśmy także gotowi dostarczyć to na teraz, ze względu na to, że Ampetronic, jak niewiele firm na rynku, posiada gotowe stoki. Czasy realizacji są bardzo, bardzo atrakcyjne, dlatego zapraszamy do kontaktu.